Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na kanale. Dzisiaj z gry Enlisted i dzisiaj omówimy sobie pierwszy czołg, który jest dostępny w kampanii normandzkiej po stronie alianckiej, czyli M5A1. Czołg lekki, czołg, który powiedziałbym nie jest pojazdem, który jest tak dobry choćby jak Puma, który nie spełnia tych oczekiwań i jest pojazdem na sam początek dość trudnym. Puma jest o wiele bardziej skuteczna, o wiele bardziej potężna. Ten pojazd w sumie jest nieco, mi się wydaje, bardziej opancerzony od Pumy, ale nie daje sobie tak dobrze rady i no niestety wymaga doświadczenia i pewnej wiedzy. M5A1 to jest właściwie połączenie kadłuba czołgu lekkiego M5 i wieży M3A3. Warto również zaznaczyć, że ta wieża została zmodyfikowana. Wykorzystano tutaj nowe jarzmo i celownik M70D. Kadłub również przeszedł małe modyfikacje. Dodano w dnie pojazdu właz ewakuacyjny. Masa tego pojazdu to 15 380 kg. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, to na drodze nawet 58 km na godzinę, w terenie 38 km na godzinę. Wyprodukowano od listopada 1942 roku 6810 pojazdów. Jeśli chodzi o pancerz tego pojazdu, to z przodu maksymalnie 64 mm i na bokach maksymalnie 29, z tyłu 25 mm. Natomiast jeśli chodzi o uzbrojenie tego pojazdu, to mamy tutaj armatę M6 kalibru 37 mm. I pomimo tego, że ten pojazd może nie jest jakiś niesamowicie rewelacyjny, to jest to pojazd poprawny, jak najbardziej jako czołg lekki wystarczający, chociaż już w tym momencie zauważano, że armata kalibru 37 mm jest niewystarczająca dla czołgu lekkiego. On po prostu nie może odpowiednio pełnić swoich zadań na polu bitwy, dlatego że ta 37, no powiedzmy sobie, już w drugim okresie wojny nie miała większego zastosowania, była po prostu za słaba, może jakieś lekko opancerzone pojazdy to ona była w stanie zwalczyć, ale walki z innymi pojazdami bardziej opancerzonymi nie była w stanie podjąć, więc można było ten pojazd właściwie wykorzystać do zwalczania na przykład jakichś umocnień, wsparcia piechoty, ewentualnie rozpoznania. Właściwie to rozpoznanie było tutaj najistotniejsze, dlatego że ten pojazd był dość szybki, co pozwalało na prowadzenie dość skutecznego rozpoznania. Sam pojazd, jako że to był czołg lekki, nie musiał być specjalnie potężnie opancerzony, jednak ten pancerz, mi się wydaje, był całkiem przyzwoity. I w grze Enlisted można to odczuć, czasami ten pojazd jest w stanie coś tam odbić, jednak tak mi się wydaje jest nieco słabszy od Pumy. Przede wszystkim jego mobilność jest, powiedziałbym sobie, w grze Enlisted przeciętna. Mi się wydaje, że on powinien być bardziej mobilny. Owszem, on się porusza niekiedy w dość trudnym terenie, ale to był raczej pojazd dość żwawy, a w grze Enlisted zdarza się mu zbierać no dość długo.
Jeśli chodzi o siłę ognia, to ta armata 37 mm faktycznie jest dość słaba, zarówno jeśli chodzi o zwalczanie na przykład czołgów, nie mówię tu już o wyższych poziomach tych czołgów, kiedy na przykład trafi nam się Panzer 3, nie mówię już na przykład o Panzerze 4, no to wtedy mamy dość duży problem. Pumę jesteśmy w stanie zniszczyć, ale na przykład już Panzera 3 możemy mieć problem, Panzera 4 tym bardziej, więc te czołgi z wyższych poziomów są po prostu dla nas problematyczne. Jeśli chodzi o zwalczanie piechoty, to z racji na kaliber mi się wydaje skuteczność ostrzału piechoty na przykład z pocisków odłamkowo-burzących jest, powiedzmy sobie, przeciętna. Na pewno nie zrobimy jakiejś wielkiej masakry. No chyba że trafimy jakoś szczęśliwie, no to wtedy naprawdę fajnie to może wyglądać. Właściwie takim dość dużym atutem tego czołgu są karabiny maszynowe i powiedzmy sobie ta mobilność niekiedy, bo jak trafimy dobrze i nie wpakujemy się w jakieś umocnienie, to jesteśmy w stanie nawet całkiem nieźle tym pojazdem się rozpędzić, ale to tylko przy dobrych warunkach. Jak trafimy na jakieś umocnienia czy coś w tym rodzaju, no to od razu zwalniamy. Na samym początku faktycznie ten pojazd jest w stanie sobie dać radę i jesteśmy w stanie rozgrywać dobre bitwy, ale kiedy pojawiają się mocniejsi przeciwnicy, to raczej przegrywamy, więc dość szybko, jeśli jest tylko możliwość, staramy się wymienić ten pojazd na M4 Sherman. I jest to logiczne, dlatego że no M4 jest po prostu lepszy, ma potężniejsze działo, potężniejszy pancerz i po prostu warto go posiadać. Natomiast M5A1 jest spoko, ale na sam początek, potem no raczej nie ma zastosowania. Jak Puma potrafi praktycznie każdego ugryźć, no to ten pojazd już taki dobry nie jest. I to czuć. Widać, że ten pojazd po prostu nie radzi sobie, zwłaszcza z lepszymi pojazdami. Nie spełnia naszych oczekiwań, można powiedzieć, w 100% i właściwie największym jego atutem przeciwko piechocie są właściwie te karabiny maszynowe, a nie działo, więc mi się wydaje, że ten pojazd no, może się spisywać na samym początku, ale potem będziemy potrzebowali no, lepszego pojazdu, który będzie w stanie lepiej poturbować przeciwników, więc jak najbardziej ten pojazd na sam początek, ale potem jednak wymiana jest konieczna i to dużo bardziej niż w przypadku Pumy, więc ten pojazd jest przeciętny i jak najbardziej mi się wydaje to oddaje to, jak ten pojazd się spisuje na polu bitwy. Jest to pojazd, który nadaje się do zwiadu, nadaje się do jakiegoś tam wsparcia piechoty w niektórych sytuacjach, ale potem po prostu odchodzi do lamusa i właściwie M4 całkowicie go dominuje i sprawia, że właściwie tylko M4 opłaca się grać. Natomiast na przykład Puma w przypadku nacji niemieckiej potrafi do samego końca, można powiedzieć, może nie w przypadku każdego przeciwnika, ale być groźna i siać spustoszenie. Przy dobrym, można powiedzieć, losowaniu jesteśmy w stanie naprawdę sporo nawojować. Natomiast tym pojazdem Raczej tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Ja już powoli będę kończył. Napiszcie, co myślicie o M5A1, jak Wam się ten pojazd podoba. Czy graliście tym pojazdem w grze Enlisted? Zapewne graliście tym pojazdem w jakiejś innej grze, bo ten pojazd jest naprawdę popularny. Jeśli nawet nie ten, to jego wersję, na przykład M3, więc na pewno gdzieś się pojawił, mieliście z tym pojazdem styczność albo z którąś jego wersji. I napiszcie, jak w innych grach się spisuje. Może jest ten pojazd lepiej zbalansowany, trafia na bardziej odpowiednich dla siebie przeciwników i tam po prostu potrafi siać zniszczenie. Z mojej strony to tyle. Jeśli film Wam się podobał, no to zostawcie lajka, zasubskrybujcie kanał, komentarze jak zawsze są dla Was. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, no i cześć!